Dobra. Zacznijmy. Moi rodzice nie mieli ze mną jakowych problemów wychowawczych, tak przynajmniej ja myślałam. Kiedy urodziłam się i miałam dwa miesiące, nic nie jadłam, mama mi zaczęła dawać kurczaka. Powiedziała, że woli, żebym umarła z nie, ze złego jedzenia niż z głodu. I do tej pory lubiłam kurczaka najbardziej, do dzisiaj placki ziemniaczane teraz są moim ulubionym pokarmem. Słuchajcie, w wieku półtora roku topiłam się. W wieku pięciu lat dusiłam się czosnkiem, który tata mi dał, kiedy byłam chora. W wieku siedmiu lat, tak mniej więcej siedem osiem, znowu się topiłam na basenie. Potem uderzył mnie samochód, gdzie moja koleżanka była cała połamana, ja przeżyłam. I tak jeszcze wiele razy wróg próbował gdzieś tam mnie zabrać z tego świata, ale dzięki Bogu nie udało mu się. Słuchajcie, Bóg zawsze był obecny w moim życiu i zawsze starałam się coś tam do Niego mówić. Jednak moja babcia, którą bardzo kocham, ona zawsze mówiła, słuchaj, ty musisz spełnić, już nie pamiętam, czy to było siedem piątków miesiąca, czy dziewięć piątków miesiąca, żeby pójść do nieba. No to próbowałam, no ale nie wyszło, no bo zapomniałam, bo chodziłam na tańce. Innym razem opowiadała coś takiego, że jak jesteś ochrzczony w dniu, w którym się urodziłeś, to możesz wiedzieć, czy ktoś idzie do nieba, czy do piekła. Myślę, Boże, no niesprawiedliwe, no za późno. Z drugiej strony mój tata, który jest świadkiem Jehowy i jak połowa mojej rodziny, głosił mi swoją Ewangelię. Ja wyrosłam w takim przekonaniu, że Bóg jest niesprawiedliwy. On ma ludzi, których faworyzuje, innych nie kocha, jedni idą do nieba, jedni pewne rzeczy widzą, a inni nie. Ja sama chodziłam do kościoła katolickiego, kiedy było wezwanie, że teraz złóżmy nasze prośby do Boga. Ja naprawdę Jego prosiłam, żeby On zabrał mi te piegi z twarzy i On nigdy nie zabrał. Ja myślałam, wiecie, no byłam dzieckiem wtedy. Myślałam, niesprawiedliwy Bóg, nie odpowiada na modlitwy. Z drugiej strony zawsze pociągał mnie świat duchowy. Pomimo tego, że ja coś do Boga próbowałam mówić, weszłam trochę w tą inną stronę, bardziej demoniczną. Otoczyłam się horoskopami. W ogóle uwielbiałam czytać horoskopy. Kupowałam wszelkie gazety. Nie było wtedy internetu. I wiecie, czytałam jeden horoskop, drugi, trzeci, czwarty. Potem sama zaczęłam pisać do szkółki, znaczy nie szkółki, sorry, gazetki szkolnej. I o dziwo te horoskopy się spełniały. Tak. I wiecie, ja brnęłam w to i zaczął pojawiać się strach w moim życiu. No ale to było takie, wiecie, nie za duże na początku. Zaczęłam chodzić na tańce, kiedy miałam czternaście lat i któregoś razu pojechaliśmy z zespołem tańczyć gdzieś tam w jakimś mieście i wieczorem moje koleżanki mówią, słuchajcie, będziemy wywoływać duchy. Mówię, no dobra, wywołujemy. Kogo? No to wywołamy ducha Marii Curie Skłodowskiej. Oczywiście my wiemy, że to nie te duchy przychodzą, Ale zaczęła się manifestacja. To było pierwsze spotkanie ze strachem tak realne w moim życiu. Wiecie, ja potem przychodziłam do klasy fizycznej i wisiał obraz Marii Curie Skłodowskiej i nie okłamuję was, ona się uśmiechała do mnie, ona puszczała do mnie oczka. Ja po prostu byłam przerażona, zachodząc na fizykę. I może tak do tej pory zostało, że no nie lubię tych przedmiotów ścisłych, nie wiem, czy to przez nią, czy przez co, ale, ale to było straszne. Z drugiej strony nie pokazywałam nikomu na zewnątrz, wiecie, byłam w centrum uwagi, zawsze się śmiałam i tak dalej. Ale strach pogłębiał się i pogłębiał i pogłębiał. Ja nie wiedziałam, co się dzieje, wiecie, szukałam pomocy i przyszedł mi do głowy mój kolega, który w tamtym czasie był katolikiem, który szkolił się na księdza, no bo taką pomoc tylko znałam, poszłam do niego, mówię, słuchaj, to i to się dzieje. Był pierwszą osobą, przed którą się otworzyłam, a on mówi, słuchaj, wywal wszystko, wszystko okultystyczne, co masz. W międzyczasie też zaczęłam nosić to taki znak, dobro i zło na równi. Próbowałam zapamiętać nazwę, jak to się nazywa, ale nie idzie mi to. Wiecie, takie czarno-białe. Dokładnie, tak. I ja naprawdę zaczęłam wierzyć w to. I to była taka manifestacja przed Bogiem. Słuchaj, ja nie wierzę już w ciebie, ja nie wierzę, że ty jesteś wszechmogący, pomimo tego, że ja od czasu do czasu próbowałam, jak taty nie było, czy nikogo w domu, czytać te strażnice. Wiecie, te obrazki mi się podobały, że tam każdy taki szczęśliwy, fajny. Ale to była taka manifestacja, słuchaj, ja już przestaję wierzyć w ciebie, ja chyba pójdę w tą ciemną stronę, no bo, no bo widzę, słuchajcie, tu z demonami zaczęłam rozmawiać, zaczęło się manifestować to. I któregoś razu sobie siedziałam w domu, odrabiałam lekcję i usłyszałam przeraźliwy taki śmiech. To nawet z horroru, to nie, ja nie wiem, do czego można to porównać, to było okropne. I przyszła mi myśl do głowy, że jak ja zaproszę szatana do mojego serca, wyznam go Panem, to te rzeczy miną. Słuchajcie, zrobiłam to. I tak jak kiedyś doświadczałam jakiegoś strachu, bojaźni, to to było nic w porównaniu z tym, co zaczęło dziać się później. Ja po prostu zaczęłam widzieć różne rzeczy, słyszeć. Ja miałam piętnaście szesnaście lat, spałam z siostrą w pokoju, młodszą. Światło włączone, telewizor włączony, wieża włączona, bo ja się bałam. Spałam na ziemi, bo się bałam, że jak na łóżku będę spała, to te demony mnie po prostu ściągną gdzieś. To było straszne. Ja nawet do toalety bałam się chodzić sama. Budziłam ją. A ona się dziwiła, ale o co tobie chodzi? Ty jesteś już duża. piętnaście szesnaście lat i ty do ubikacji boisz się chodzić? Znaczy ja jej nawet nie mówiłam, że się boję. Któregoś razu też przeczytałam o wychodzeniu z ciała.
No i wiecie, tam były ćwiczenia napisane, co robić, żeby umieć wychodzić z ciała. No jakoś mi nie wyszło. I któregoś razu położyłam się spać, budzę się w nocy, sto procent się obudziłam, stoję obok mojego ciała. Moje ciało leżało na ziemi, a ja stałam obok. To było tak przerażające. Nie wiem, ile to trwało, ale zaraz wskoczyłam, oczy otworzyłam i od tamtego czasu w ogóle zaczęłam bać się spać, żeby to nie powróciło. No bo to było niekontrolowane i po prostu nie wiedziałam. A co najgorsze było, że ja nie wiedziałam, do kogo się zwrócić. Byłam po prostu, miała, zaczęłam mieć myśli samobójcze. I oczywiście ja na scenie byłam chowana tak. Cokolwiek się nie dzieje, choćby, dosłownie moja instruktorka tak uczyła, choćby twoja matka zmarła, ty masz wyjść na scenę i uśmiechać się, tak, wszystko w porządku, tańczyć i nie dawać po sobie poznać. I tak robiłam. W szkole, wiecie, ja byłam pierwsza do zabawy, uśmiechałam się, a w środku naprawdę tak wyłam. To było coś strasznego. Strach był tak realny, że ludzie na zewnątrz byli mniej realni niż ten strach. Ja czułam się bezpieczniej w mieście niż sama w domu. Tak się bałam tej demonicznej rzeczywistości. I poznałam przyjaciółkę w liceum. Opowiedziałam dla niej kilka rzeczy i tak dalej. No i wiecie, razem po prostu szłyśmy w to. I ona też zaczęła widzieć różne rzeczy demoniczne i tak dalej. I razem się nakręcałyśmy. To było coś, coś strasznego. Kiedyś usłyszeliśmy, że sataniści przyjechali do naszego miasta i że będą łapać tam dziewczyny i różne rzeczy z nimi robić. A my takie mądre byłyśmy, że po prostu chodziłyśmy po mieście, szukałyśmy tych satanistów, bo myślałyśmy, że może oni nas zabiją w końcu, żeby to się przerwało. Bo same nie miałyśmy na tyle odwagi, żeby to zrobić, to może ktoś inny by to zrobił. Całe szczęście ich nie było, to były jakieś tylko plotki. I wiecie, cały czas z tym strachem żyłam, nie wiedziałam, do kogo się zwrócić. Myślałam, że no to jak znajdę chłopaka, wiecie, w liceum dziewczyna, to sto procent po prostu on mi pomoże, obroni od tych strachów i tak dalej. No i w końcu znalazłam przystojny Belmondo.